Witajcie! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić wytwórnię śniegu. Jest ona przydatna, gdy ktoś to bardzo potrzebuje bardzo śniegu, a nie wiem, lodowa kraina jest od niego bardzo oddalona. Tak powinno wyglądać tak. Z zrobieniem całej tej obwódki i w ogóle to nie powinno być problemów. Ja to zrobiłem z nowego klocka, tego netherracka i po rogach glowstone'a. I teraz pokażę, jaka w tym cała filozofia jest. Nic trudnego. Postawiamy dwa klocki śniegu na tym dynie. I powstanie nam taki dziwny gostek i najlepiej sobie zrobić dwa, bo wtedy wyjdzie nam więcej śniegu i szybciej będzie się robiło. No i to jest cała filozofia w sumie. Nic trudnego. One będą się poruszały i co chwilę robić pola śniegu. W końcu wyjdzie tutaj jak tak, tak jak to i będzie można sobie zbierać. No i to cała filozofia. Jeśli pomogłem, daj suba. Cześć!